Bitwa Warszawska 1920 roku była filarem odzyskania przez Polskę niepodległości. Był to majstersztyk pod względem militarnym, był to majstersztyk pod względem strategicznym. Utrzymanie tej bitwy obronnej i utrzymanie obrony stolicy przy jednoczesnej kontrofensywie znad Wieprza rzeczywiście pokazało kunszt sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Ojców zwycięstwa było wielu. Sztab Generalny Wojska Polskiego, który zaplanował tą całą operację. Równie istotne było tutaj stanowisko naczelnego wodza, który był pomysłodawcą kontrofensywy z Nadwieprza. No i nie ukrywajmy, że też bohaterstwo i wytrwałość żołnierzy też przyczyniła się do zwycięstwa w tej operacji. Cud nad Wisłą jest określeniem, które zostało rzucone w roku 1920 i później przez przeciwników naczelnika Józefa Piłsudskiego, późniejszego marszałka, by umniejszyć jego rolę w Bitwie Warszawskiej, w kontrofensywie nad Wieprza i rzeczywiście politycy endecji już w gazetach z tamtego okresu określali, że tylko cud może uratować. To oczywiście zostało podtrzymane, prawda, częściowo też tutaj zwolennicy Piłsudskiego też to określenie lansowali i w ten sposób przeszło do kanonów naszej historii.
Ludność cywilna, którą tutaj odgrywamy, to tak naprawdę osoby, które najbardziej ucierpiały na tej wojnie, osoby, które zamieszkiwały tereny, które były terenami walk. Ludność cywilna bardzo często miała ogromny dylemat, czy pozostać w swoich domach i być na polu, robić swoje, prowadzić gospodarstwa. To był też czas żniw, sianokosów, czy uciekać. To wojska polskie wycofujące się często siłą zganiało ludzi z gospodarstw, żeby uratowali swoje życie i się wycofało.
Jestem komisarzem politycznym Armii Czerwonej. Na inscenizacji podstawowym narzędziem pracy komisarza politycznego jest krzyk i rewolwer. Po to są tego typu osoby, żeby żołnierz, zwykły soldat, czuł strach przed władzą polityczną, uzbrojoną, żeby szedł do przodu i nie cofał się. Powiem szczerze, odgrywanie kanali na inscenizacji historycznej jest ważnym jej elementem, bo jest to po prostu fragment prawdy historycznej. Przez to zagrożenie bolszewickie, które parło na stolicę, byliśmy w śmiertelnym zagrożeniu, które mogło nam przynieść biedę, zniszczenie i śmierć. Zawsze jednak to zwycięstwo armii polskiej, nawet jeżeli jest się po drugiej stronie, na tej inscenizacji zawsze człowieka cieszy.
Jest to przyjemne tutaj zwyciężać z hordami bolszewickimi.